Tematem tego filmu będzie wprowadzenie do pojęcia funkcji kwadratowej. Czym się zajmiemy? Otóż na początku powiemy sobie, jaka jest definicja funkcji kwadratowej i popatrzymy na kilka prostych przykładów. Następnie zobaczymy, jak oblicza się wartość funkcji kwadratowej. Następnie przyjrzymy się kilku wykresom różnych funkcji kwadratowych i zobaczymy, jakie są charakterystyczne miejsca na tych wykresach. Zacznijmy zatem od definicji. Funkcją kwadratową nazywamy funkcję daną wzorem ax kwadrat plus bx plus c, gdzie a, b, c są po prostu liczbami rzeczywistymi, przy czym zakładamy, że liczba a jest różna od zera. Gdyby bowiem była równa zero, wówczas zero pomnożone przez x kwadrat by się zredukowało, zniknęłoby i wzór na naszą funkcję wyglądałby po prostu jako f od x równa się bx plus c, czyli byłby zwykłą funkcją liniową. Aby tego uniknąć, musimy założyć, że a jest różne od zera. Zobaczmy zatem, jak wyglądają proste przykłady funkcji kwadratowych. Przykład pierwszy. F od x równa się dwa x kwadrat plus trzy x plus pięć. W tym przypadku oczywiście nasze współczynniki mają następujące wartości. A jest równe dwa, b jest równe trzy, natomiast c jest równe pięć. Spójrzmy teraz na drugi przykład i odpowiedzmy na pytanie, jakie wartości tym razem przyjmą współczynniki dla tej funkcji kwadratowej f od x. No oczywiście współczynnik przy x w drugiej potędze jest równy minus trzy, zatem a jest równe minus trzy, b jest równe siedem, natomiast wyrazu wolnego nie ma, zatem c jest równe po prostu zero. Spójrzmy teraz na przykład trzeci, w którym wzór na funkcję f od x jest następujący. X kwadrat plus pierwiastek z pięciu. Jakie tym razem będą współczynniki naszej funkcji kwadratowej? No oczywiście a będzie równe jeden, b będzie równe zero, ponieważ jednomianu z x w pierwszej potędze nie ma, musi zostać wyzerowane, czyli b będzie równe zero. Natomiast wyraz wolny jest równy pierwiastkowi z pięciu, zatem c jest równe pierwiastek z pięciu. W przykładzie czwartym mamy dane współczynniki i musimy napisać wzór na odpowiednią funkcję kwadratową. Zatem jak będzie wyglądała sytuacja? F od x będzie równe trzy piąte x kwadrat plus minus pierwiastek z trzech, czyli minus pierwiastek z trzech razy x i plus minus dwa, czyli ostatecznie minus dwa.
Zobaczmy teraz, jak oblicza się wartości funkcji kwadratowej. Mamy daną przykładową funkcję kwadratową i musimy obliczyć dla niej wartość dla argumentu x równego trzy. Jak to zrobić? No oczywiście we wzorze na naszą funkcję pod każdego x musimy podstawić trójkę. W wyniku tego otrzymamy proste wyrażenie liczbowe, które bez trudu liczymy i otrzymujemy wynik akurat w tym wypadku minus sześć. Zatem wartością funkcji kwadratowej f od x dla argumentu x równego trzy jest wartość minus sześć. Jaka będzie wartość funkcji f od x dla argumentu x równego minus pięć? No oczywiście, aby odpowiedzieć na to pytanie, postępujemy w sposób analogiczny, czyli pod x podstawiamy minus piątkę, wykonujemy następnie proste obliczenia i w rezultacie otrzymujemy wynik, że tą wartością będzie liczba minus osiemdziesiąt sześć. Spójrzmy teraz, jak wyglądają wykresy funkcji kwadratowych. Na pierwszym wykresie mamy daną najprostszą możliwą funkcję kwadratową daną wzorem y równa się x kwadrat. Jak się okazuje, wszystkie wykresy funkcji kwadratowych są dosyć do siebie podobne i po prostu nazywamy je wszystkie parabolami. W przypadku, gdybyśmy zmodyfikowali nieco naszą funkcję kwadratową, skomplikowali ją, to moglibyśmy otrzymać na przykład następujący wzór y równa się jedna dziesiąta x kwadrat plus dwa x plus jeden i jakby się okazało, wówczas również wykres naszej funkcji będzie podobny. Też będzie parabolą, która może nieco przesunięta, rozciągnięta, ale zachowa generalnie swój kształt. Sytuacja nieco się zmienia, jeżeli zmienia się współczynnik stojący przy x w drugiej potędze. W przypadku, gdy jest on dodatni, wówczas ramiona paraboli są skierowane do góry, natomiast gdy przechodzi na stronę ujemną, wówczas ramiona paraboli są skierowane do dołu. Aby zobaczyć, jak w istocie zmienia się wykres naszej funkcji kwadratowej w zależności od współczynnika a, popatrzmy na prostą symulację. Mamy na początku dany wykres funkcji kwadratowej o równaniu dwa x kwadrat plus trzy x plus jeden. Będziemy zmieniać jego współczynnik a, czyli ten, który aktualnie jest równy dwa, w przedziale od dwójki do minus dwójki. No i zobaczymy, jak podczas tego zmieniania będzie się zmieniał wykres naszej funkcji. Zacznijmy zatem. Wraz ze zmniejszaniem współczynnika a, ramiona naszej paraboli rozciągają się, rozciągają, prostują, aż w końcu, gdy a przechodzi na stronę ujemną, to ramiona paraboli są skierowane całkowicie do dołu. Teraz sytuacja wraca, czyli a rośnie, ramiona znowu się rozciągają, rozciągają i bach, przechodząc przez zero, praktycznie są proste. Czyli w sytuacji, gdy a jest równe zero, po prostu x kwadrat znika i mamy funkcję liniową, w tym wypadku trzy x plus jeden.
Pójdźmy jednak dalej. Nasze przekształcenie zwiększające a. O, i ładnie zagnie nam ramiona paraboli z powrotem do góry. Zobaczmy jeszcze raz, przyjrzyjmy się sytuacji kluczowej, czyli tej, w której a przechodzi przez zero. W tym wypadku przeanalizujmy, jak będzie zmieniał się wykres naszej paraboli dla a z przedziału od dwóch dziesiątych do minus dwóch dziesiątych. Puśćmy zatem prostą symulację. Oczywiście widzimy na nim tylko fragment wykresu tej paraboli, który się zmienia o właśnie w następujący sposób. Tak jak zauważyliśmy poprzednio, w sytuacji, gdy parabola, gdy a przechodzi przez wartość zero, wówczas ramiona paraboli się praktycznie prostują i w szczególności gdyby a było równe zero, to tak jak powiedzieliśmy, mielibyśmy po prostu funkcję liniową, w tym wypadku równą trzy x plus jeden, to znaczy o równaniu trzy x plus jeden. Spójrzmy teraz, jakie są podstawowe własności każdej paraboli, czyli wykresu dowolnej funkcji kwadratowej. Jak się okazuje, dowolna funkcja kwadratowa jest symetryczna, czyli posiada oś symetrii, względem której jakbyśmy odbili jej lewą i prawą stronę, to przejdą one na siebie. Nasza oś symetrii przechodzi przez punkt należący do wykresu naszej paraboli, zwany wierzchołkiem paraboli. Aby się jeszcze dokładnie przekonać o tym, że istotnie niebieska przerywana prosta jest osią symetrii naszego wykresu, usuńmy na chwilę pionową oś, oś oznaczoną przez f od x. O. I teraz już myślę, że wyraźnie widać, że jedna strona jest po prostu lustrzanym odbiciem drugiej względem właśnie tej naszej przerywanej prostej. Innymi ważnymi miejscami paraboli są tak zwane miejsca zerowe. Miejsca zerowe w tym wypadku są zdefiniowane tak jak w każdym innym, czyli są to po prostu punkty przecięcia wykresu naszej funkcji z osią xów i wylicza się je po prostu rozwiązując równanie f od x równa się zero. Czyli w tym wypadku, jakbyśmy chcieli obliczyć miejsca zerowe naszej paraboli, to musielibyśmy rozwiązać równanie postaci x kwadrat minus dwa x minus trzy równa się zero. Oczywiście mogłoby się okazać, że nie będzie dwóch miejsc zerowych. Może być czasem tylko jedno miejsce zerowe, jeżeli wierzchołek naszej paraboli jest styczny do osi xów, bądź może ich też nie być wcale. Ten drugi przypadek dobrze ilustruje przykład znajdujący się teraz po prawej stronie ekranu. Mianowicie mamy na nim daną parabolę o równaniu minus x kwadrat minus dwa x minus trzy i jak łatwo zauważyć, wykres tej paraboli nie przecina osi xów, czyli nie ma miejsc zerowych.
Sprawa jednak, którą mają ilustrować przedstawione dwa rysunki, dotyczy kierunku ramion parabol. Tak jak mówiliśmy, w przypadku gdy współczynnik stojący przy x w drugiej potędze jest dodatni, wówczas ramiona paraboli są skierowane do góry, natomiast gdy ten współczynnik jest ujemny, wówczas ramiona paraboli są skierowane w dół.